Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj KNITCAST. Chciałam Wam pokazać rzeczy, które ostatnio skończyłam. Jedną rzecz, którą mam na drutach i zakupy z Wrocławia. Jak mogliście widzieć w ostatnich vlogach, dziergałam Friday Tee. Friday Tee ze wzoru Petit Knit. Ja zrobiłam wersję long sleeve z długim rękawem i wersję jednokolorową. Początkowo w ogóle miałam nadzieję, że to będzie taki sweterek na lato do sukienki, taki trochę krótszy, ale jak zaczęłam go dziergać w czerwcu i okazało się, że robiłam z włóczki dedykowanej merino, więc okazało się, że to nie jest włóczka, którą przyjemnie mi się przerabia letnią porą, więc odłożyłam to i wróciłam do tego właśnie teraz na jesieni. No i okazało się, że to myślę, że będzie taki właśnie idealny sweterek na tę pogodę, na tę piękną jesień, jaką mamy teraz. I teraz szczegóły techniczne. Mam tutaj ściągawkę, żeby się nie pogubić, czyli wzór. Robiłam z włóczki dedykowanej, czyli Sunday od Sandnes Garn i zamówiłam jeden motek więcej, czyli tutaj na mój rozmiar ja chyba dziergałam S-kę i wydaje mi się, że zamówiłam 5 motków. To chyba by się zgadzało, w razie czego napiszę Wam szczegóły w opisie. I kolor, który wybrałam, to jest Almond. Ten, który jest tym kolorem podstawowym w wersji Petit Knit. Dziergałam na drutach trójkach, próbka mi się zgodziła. Jak mi się dziergało? Wiecie co? Różnie. Początki były dosyć trudne. Akurat zaczynałam na wakacjach i powiem szczerze, że 3 razy musiałam pruć sam początek do tego ściągacza przy szyi, bo jakoś nie mogłam zrozumieć, o co chodzi w tym wzorze. Tutaj na zmianę to jest wzór Broken Rib Stitch, czyli na zmianę robimy lewe, prawe oczka i prawe w okrążeniach. I jakoś nie mogłam zrozumieć, jak to jest opisane, gdzie te lewe, prawe mają być, ale w końcu za trzecim razem się udało i chyba tylko jeden rządek tutaj, jedno okrążenie tutaj na górze pomyliłam. Wydaje mi się, że teraz po blokowaniu tego nie widać, a już po prostu byłam kilka okrążeń dalej i nie chciało mi się pruć. No i właśnie, i zaraz potem odłożyłam ten projekt, bo średnio mi się przerabiało tą włóczkę latem. Ale wróciłam z chęcią we wrześniu. Najbardziej żmudne było dla mnie dzierganie rękawów. Ten tułów jeszcze jakoś szedł, ale te rękawy nie mogłam się doczekać końca. Na pewno też tak macie i rozumiecie. Próbowałam na drutach pończosznych, ale szczerze mówiąc nie bardzo mi się to spodobało, więc na razie wróciłam do Magic Loopa. Może jeszcze kiedyś spróbuję, może przy jakichś mniejszych projektach, przy skarpetkach albo rękawiczkach.
I tak, rękawy zamknęłam włoskim zamykaniem oczek. Podoba mi się, wydaje mi się, że to pasuje do ściągacza. I bałam się trochę o długość, ale rzeczywiście przy blokowaniu naciągałam te rękawy, żeby nie były za krótkie, bo takich nie lubię. I wydaje mi się, że to zadziałało. Po fakcie stwierdzam, że mogłam je jednak zwężać. Ja jakoś tak się wkręciłam, żeby jak najszybciej skończyć te rękawy. Mogły być węższe, zwłaszcza tu przy nadgarstku. Nie lubię, jak mi się tak majta, ale z drugiej strony może to wygląda tak bardziej elegancko. Specjalnie zrobiłam tak, że najpierw dziergałam tułów do ściągacza, potem przerzuciłam się na rękawy i wydziergałam całe rękawy i później dziergałam na długość tułów, żeby nie została mi włóczki i udało się. <laughs> Zawsze jest trochę problematyczne, żeby zostawić odpowiednią długość na zamknięcie oczek, ale udało się. No i tak, zablokowałam. Właśnie mocno naciągałam te rękawy, żeby nie były za krótkie. W ogóle jak dziergałam, to ludzie mówili, że to chyba sweter dla dziecka, bo on jest taki malutki. No ale jak przymierzałam, to to merino się wyciąga i z tego, co słyszałam na YouTubie, no to jednak włóczka merino ma to do siebie, że się wyciąga. I rzeczywiście uważam, że leży świetnie, nie jest za ciasny, jest odpowiedni. Myślę, że wiele z nas ma takie doświadczenie, że te wzory od Petit Knit wychodzą trochę większe, więc myślę, że jak na sweterek taki luźny, to jest jak najbardziej okej. Przerwa, słuchajcie, bo karta pamięci się zapełniła. Wracając jeszcze do samej włóczki. Dużo słyszałam takich opinii, że włóczka Sunday się kulkuje i wydaje mi się, że rzeczywiście przy dzianinie z samych prawych oczek ona może się kulkować, ale chyba jest tak, że dzięki temu ściegowi, takiemu trochę strukturalnemu, ona kulkuje się mniej, albo może po prostu dłużej jej to <laughs> zajmuje. Na razie zauważyłam tylko tam kilka kuleczek pod pachą, wiadomo, ale chyba nawet nie na tyle, żeby to już usuwać. Także dam Wam znać po jakimś dłuższym czasie noszenia. Na razie jestem zadowolona i powiem szczerze, że to merino w ogóle mnie nie gryzie. Chyba to nie jest włóczka, która może kogoś gryźć i jest naprawdę tak komfortowo ciepła. Nie jest za gruba, jest idealna na taką pogodę, jaką mamy teraz, tej jesieni. Przechodząc dalej. Kolejny sweter, jaki skończyłam, to projekt Weroniki Kutovakika. Stay Up Till Dawn Sweater. Robiłam go bardzo szybko. To jest w ogóle niesamowite. Tak satysfakcjonujący projekt. Nie dość, że byłam chora, zajęło mi to jakieś 5 dni i naprawdę nie dziergałam dużo każdego dnia. Ten sweter robi się na drutach ósemkach, także tej dzianiny przybywa naprawdę bardzo szybko, natomiast zużywa się dużo motków. Wezmę sobie ściągę.
Ja, wydaje mi się, zamówiłam jeden motek więcej, czyli 11 motków. To jest włóczka Wish od Dropsa. Nie wiem, czemu została wycofana. Czy wy coś wiecie? Jakieś ostatnie tutaj w rodzinie dorywałyśmy motki różnych kolorów. Wiem, że moja mama ma dziergać jakiś taki sweter różnokolorowy, może kiedyś wam pokażę. A ta włóczka jest naprawdę bardzo miła w dotyku. Rzeczywiście jest gruba i jak na to, że składa się z alpaki, wełny i chyba bawełny, jeśli dobrze pamiętam, to naprawdę mocno grzeje, ale z drugiej strony ta dzianina na ósemkach jest dosyć taka przewiewna, więc no dla mnie jest bardzo komfortowa w noszeniu i bardzo chętnie zrobiłabym jeszcze sweter z tej włóczki. Może spróbowałabym na drutach siódemkach, żeby jednak była troszeczkę bardziej zbita, mniej przewiewna. Ale tak, sweter jest taki dość oversize'owy. Ja dziergałam rozmiar S, a i tak jest dosyć duży. Co ciekawe, myślałam, że rękawy wyjdą długie i one przy blokowaniu się wyciągnęły, ale wydaje mi się, że przy noszeniu jakoś tak ta dzianina się zebrała, więc fajnie nawet tak pokazują te rękawy nadgarstki. Wydaje mi się, że wygląda to lżej. Zastanawiałam się, czy nie wydłużyć mimo wszystko tego tułowia, bo tak zrobiłam dosyć na oko, ale też wydaje mi się, że nie ma takiej potrzeby, bo przez tą formę taką oversize'ową fajnie, jak jest taki krótszy i wygląda lżej. Zmianę, którą wprowadziłam, to jest to, że nie zszyłam tutaj tego ściągacza przy szyi. Na razie tak to zostawię. Wydaje mi się, że wygląda bardziej, no nie wiem, może nie elegancko, ale tak szykowniej. We wzorze jest ten ściągacz podwinięty tutaj na pół, zszywany na końcu. Zawsze mogę to zrobić, zobaczymy. No i tak, jestem z niego bardzo zadowolona. Wydaje mi się, że nawet na taką pogodę, jak mamy teraz, te około 10 stopni, z grubą kamizelką puchową, to naprawdę jest fajny zestaw. Nie jest za gorąco i jest to taki komfortowy sweter, w którym fajnie tak się schować i nawet wieczorem przy kakałku posiedzieć. To teraz przechodzimy do rzeczy, którą mam obecnie na drutach. Zamarzyła mi się chmurka. Taki sweter luźny, dość prześwitujący, wykonany z moheru, który będzie i grzał, i wyglądał dość lekko i elegancko. I słuchajcie, znalazłam dwa projekty, które mi się spodobały. To nie jest do końca taka klasyczna forma swetra, bo z jednej strony te poły są zakładane i zszyte na dole, także i tak jakby nie jest to kardigan, tylko jest to taki normalny sweter wciągany przez głowę. Ale wymyśliłam sobie, że będzie super wyglądał, jak ta właśnie zakładka będzie mogła być albo z przodu, albo z tyłu. Więc inspirując się dwoma wzorami, gdzieś tutaj wam wrzucam, żebyście wiedzieli, o co chodzi, Wybrałam jeden, na którym się wzorowałam, jeśli chodzi o formę. I to jest, mam tutaj ściągę Camille Sweater od Johanny Colibri. To jest Niemka, więc wydaje mi się, że tak się czyta jej imię. To jest sweter robiony od góry, reglanem i robiony na płasko, nie w okrążeniach oczywiście. Jestem na etapie przed ściągaczem. Teraz właśnie nabrałam oczka na plisę tutaj i to jest zmiana, którą wprowadzam w tym swetrze i inspiruję się właśnie tym drugim wzorem, który możecie widzieć. Chciałabym, żeby on był wykończony plisą. Wydaje mi się, że wygląda to bardziej elegancko. I dodatkowo na dole i na rękawach chcę zrobić ściągacze. I teraz zastanawiam się, bo wydaje mi się, że najpierw zrobię tą plisę, a potem będę kontynuować rękawy. I zastanawiam się, czy te rękawy powinny być zwężane, czy zrobić je takie bardziej baloniaste i zebrane po prostu ściągaczem na końcu. Dajcie znać, jak wy byście zrobili. No i tak, połączenie włóczek to ostatecznie jest moher z firmy Gazzal bodajże z brushed alpaką z Dropsa. Chciałam spróbować tej brushed alpaki i powiem szczerze, że to trochę mi przysporzyło trudności, bo brushed alpaka jest grubszą włóczką niż Kid Silk. Wydaje mi się, że nawet 2 razy grubszą. Także zrobiłam próbkę. Okazało się, że oczywiście się nie zgadza i po przeliczeniu wyszło mi, że powinnam robić najmniejszy rozmiar. Celowałam pierwotnie w M-kę, żeby ten sweter był taki luźniejszy i nie opinał się nigdzie. Także ostatecznie robię tą XS-kę. Wydaje mi się, że rozmiarowo będzie ok. Mam tutaj zapas spokojnie i też po blokowaniu próbki okazało się, że ona się wyciągnęła, także wydaje mi się, że będzie pasować. Połączenie włóczek też jest dosyć ciekawe, bo włóczka Gazzal, ten moher jest w kolorze takim beżowo-złotawym, natomiast brushed alpakę wybrałam w kolorze takiego piaskowego różu, tak chyba nawet się dokładnie nazywa. I daje to fajny efekt, bo ta brushed alpaka ma nitkę taką dość połyskującą, więc w świetle ta dzianina jest naprawdę, naprawdę efektowna. Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać. To, co mnie martwi, to to, że ten sweter nie do końca jest tą chmurką, co ja chciałam. <laughs> Chyba przez dodatek tej brushed alpaki on wychodzi bardziej mięsisty i ta dzianina jest dość ciepła, jak tak sobie przymierzałam. Także zobaczymy. Może po prostu będzie swetrem na co dzień do koszulki z dekoltem V albo właśnie do takiej podkoszulki.
Natomiast to marzenie zrobienia chmurki jeszcze ze mną zostało, tylko teraz wydaje mi się, że jednak zrobię ją z jednej nitki moheru i może w nieco innym kroju. Zobaczymy. Robię ten sweter na drutach piątkach i zastanawiam się, czy starczy mi włóczki, bo zamówiłam tej brushed alpaki, wydaje mi się, 4 motki i już mam, to jest trzeci na tułowiu. Jeszcze zostały mi oba rękawy, plisa i ściągacz na dole. Wydaje mi się, że może mi nie starczyć. Ona oczywiście schodzi trochę szybciej niż moher, bo jest grubsza. Więc wydaje mi się, że będę musiała domówić. I teraz zastanawiam się, gdzie zmienić tę włóczkę, bo farbowanie może się różnić. Rozsądnie byłoby zrobić plisę innym farbowaniem, bo może tam będzie najmniej widać różnicę odcienia. Z drugiej strony tej włóczki Kidsilka mam chyba 6 motków, więc tego powinno mi starczyć. A ponieważ dziergam z dwóch nitek, to może ten kolor się tak zblenduje, że i tak nie będzie widać. Kusi mnie, żeby jednak już robić tą <laughs> plisę, bo jestem ciekawa, jak mi wyjdzie, bo plisy nigdy nie robiłam. Także zobaczymy. Gdzieś tam dam wam znać, jak to wychodzi, a w międzyczasie chyba zamówię kolejny motek, albo może dwa na wszelki wypadek brushed alpaki, żeby na pewno mi starczyło. <clears throat> To przechodzimy do zakupów. No i kochani, na sam koniec zostawiłam chyba najbardziej dla mnie ekscytującą część, czyli włóczki na kolejne projekty. Byliśmy ostatnio z mężem we Wrocławiu na weekend i odwiedziliśmy oczywiście sklep Między Drutami. Byliśmy tam nawet 2 razy. Pierwszego dnia przyjechaliśmy wieczorem tuż przed zamknięciem, więc jeszcze poszliśmy następnego dnia. Na szczęście okazało się, że jest otwarty w sobotę i mogliśmy zobaczyć te wszystkie włóczki w świetle dziennym. To było super i w ogóle jestem zachwycona, że ten sklep jest tak dobrze doświetlony słońcem, światłem takim naturalnym. Pierwsza rzecz to prezent dla mojej mamy. Mamo, widziałaś już te włóczki, także myślę, że mogę to śmiało pokazać we vlogu. To jest Cardiff Kashmir, klasyczny kaszmir, który na pewno wszyscy znacie. 100% kaszmiru, niesamowicie miękki, w pięknym, niebieskim, intensywnym kolorze. Kupiłam go z myślą o Sophie Scarf. Wiem, że tam ciocia ostatnio dziergała i wydaje mi się, że moja mama też by taki chciała. Na wszelki wypadek kupiłam 2 motki, chociaż jeden powinien starczyć, ale pomyślałam, że w razie czego można zrobić dłuższy i wiecie, lepiej się opatulić. Mam nadzieję, że mama wydzierga coś z tego i będę mogła wam pokazać, jak ten kaszmir się prezentuje w dzianinie. Kolor naprawdę jest boski i wybór kolorów też jest bardzo ciekawy. Także chyba mogę wam polecić. <clears throat> Kolejna rzecz to Sayama od Pascuali. To jest włóczka troszeczkę, wydaje mi się, sztywniejsza. Mogłaby gryźć, ale zobaczymy. To jest 50% wełny i 50% wełny z lamy w fajnym musztardowym kolorze. To są trzy precle, które kupiłam na czapkę dla męża. Jeszcze nie wiem, z jakiego wzoru. Wydaje mi się, że może ściągaczem 1 na 1 albo 2 na 2. Zobaczymy. To jest projekt, który chciałabym dość szybko wydziergać. Też dlatego, że mąż nie może się doczekać. Także mam nadzieję, że to zobaczycie niedługo na moich drutach. I dalej, również dla męża, również jest to Sayama w takim kolorze ciemnym kaki. Ten sam skład oczywiście. Z tego zamierzam zrobić taki oszukany golf, taki, wiecie, co się nosi zamiast szalika. Też jeszcze nie jestem pewna wzoru. Wydaje mi się, że albo ten taki ściągaczowy od Petit Knit, albo od Petit Knit ten ze wzoru na Moby Sweater. Osobiście chyba chciałabym ten strukturalny, bo jakieś, wydaje mi się to bardziej ekscytujące, ale zobaczymy, który będzie wolał Maciek. I oprócz tego w końcu są włóczki dla mnie. Mam takie boskie połączenie kolorów i z tego będą rękawiczki od Kutowej Kiki. To jest włóczka, tak, tutaj jest znowu ta Sayama w takim jasno-różowym kolorze. Oprócz tego mam dwa precle Pascuali, to jest Alpaca Fino. To jest tak niesamowicie miękka włóczka, porównywalna do tego kaszmiru, chociaż chyba jest troszeczkę grubsza. No tak, jest grubsza. Podlinkuję Wam dokładnie, które kolory wybrałam. I tak, to połączenie włóczek będzie na rękawiczkach, takich żakardowych. I zastanawiam się, czy z takiego samego połączenia zrobić też do kompletu czapkę. Nie wiem, czy to nie będzie, wiecie, za bardzo dziecinne, jak tu wzór, tam wzór. Może za dużo będzie się działo. Więc na razie na wszelki wypadek kupiłam tylko dwa dodatkowe motki w tych różowych kolorach. I zastanowię się. Ze wzoru wynika, że powinno mi trochę tego zielonego też zostać. Może dodam tutaj jakiś drobny akcent, żeby jednak to sugerowało, że to będzie komplet. I zobaczymy. Wydaje mi się, że to połączenie kolorów jest takie cukierkowe, nieoczywiste, ale mam ochotę wprowadzić tej zimy trochę właśnie takiego koloru, takich pasteli. Wydaje mi się, że to będzie uprzyjemniało spacerki. No i to wszystko. Niestety torba pusta. Więcej włóczek nie kupiłam, chociaż marzyło mi się trochę na jakiś sweter.
A zaraz, ja jeszcze kupiłam jeszcze żyłki. Chyba nie mam Wam jak pokazać, ale kupiłam żyłki, bo już mam je w projekcie, ale kupiłam żyłki od KnitPro, takie obrotowe. One są w takim czerwonym kolorze. Kupiłam o długościach 40 i 100 cm. Wydaje mi się, że słuchajcie, dużo lepiej się dzierga na obrotowych żyłkach i odkryłam, że właśnie KnitPro też ma takie obrotowe żyłki, także bardzo Wam polecam. Cena też była w porządku w porównaniu do Allegro, także jestem zadowolona. I oprócz tego kupiłam mały rozmiar płynu do blokowania, soap. Wybrałam ten o zapachu ananasowym i bardzo mi się ten zapach podoba. Jeszcze nic z tym nie blokowałam. Mam nadzieję, że niedługo coś już będę miała do blokowania. No i tak, to już wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że trochę inspiracji złapaliście. Może jakieś połączenia kolorów też Was zainspirowały. Mam nadzieję, że widzimy się niedługo w kolejnym filmiku i że będę miała Wam do pokazania jak najwięcej gotowych udziergów. Ściskam. Iza.